Nu, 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 nu. Zły kot. Witajcie w kolejnym Jaag Vlogu, z którego dowiecie się, że mój Jaguar chyba właśnie dorósł, bo zaczął znaczyć teren. Pora go wykastrować? Zapraszam na film. Oczywiście żarty żartami, ale Jaguara kastrować nie będziemy. Będziemy natomiast działać na rzecz tego, żeby znaczyć teren przestał. Znaczy teren nie dlatego, że dorósł, tylko dlatego, że się zestarzał. Coś na pewno było na rzeczy, jak chodzi o zbiorniczek wyrównawczy płynu chłodniczego. Ostatnio lało się z tego miejsca, z tego wyjścia zbiorniczka w stronę silnika. Ten króciec, który wystaje ze zbiorniczka, nadłamał się i on puszczał płyn chłodniczy. W związku z tym, że nie miałem nowego zbiorniczka wyrównawczego płynu chłodniczego, to mój mechanik zaproponował takie rozwiązanie, że uciął ten króciec i wkręcił w niego gwintowaną przelotkę, do której zamontował ten wężyk na opasce zaciskowej. Wygląda, że z tego miejsca już się nie leje, natomiast na pewno skądś płyn się leje, bo jest kałuża tego płynu pod autem, to po pierwsze, a po drugie nie wiem, czy to będzie widać, bo już jest dość ciemno, ale tutaj w zagłębieniu na skrzyni biegów zbiera się właśnie płyn chłodniczy. To jest ewidentna oznaka tego, że ten płyn skądś kapie. Nie wiem, czy zbiorniczek jest pęknięty, czy też któryś z wężyków, które do niego dochodzą, przepuszcza. Wydaje się, że płyn gdzieś się zbiera na tych wężykach metalowych, ale tędy zdaje się płyn chłodniczy nie płynie, więc nie bardzo ma powód tutaj akurat na tych wężykach się zbierać. Być może on kapie ze spękniętego zbiorniczka i ścieka po tych wężykach pod samochód. Tak czy inaczej zdecydowałem się na wszelki wypadek, żeby nie przedłużać naprawy, kupić nowy zbiorniczek wyrównawczy. Nowy zbiorniczek wyrównawczy mam tutaj. Oczywiście nie kupowałem oryginalnego zbiorniczka Jaguara, bo te, które są z demontażu, będą stare i za chwileczkę będą miały ten sam problem, czyli będą pękać. Natomiast te, które są nowe, są zapewne ekstremalnie drogie. Natomiast na szczęście rynek nie cierpi próżni, więc można bez problemu za 100 kilkanaście złotych kupić nowy zbiorniczek, nieoryginalny i dodatkowo z korkiem. Taki zbiorniczek Można również kupić renomowanej firmy, jak zdaje się Meyle, za około 300 czy 400 zł, ale ja zdecydowałem się na coś tańszego, co i tak ma gwarancję i mam nadzieję będzie wytrzymałe. Nowy zbiorniczek mamy, miejmy nadzieję, czy ja mam nadzieję, że to faktycznie był problem zbiorniczka, a nie czegoś innego, jakiegoś węża pękniętego. No i jutro zostawiam samochód do wymiany tego zbiorniczka płynu wyrównawczego. Zastanawiam się również nad wymianą oleju w tylnym mechanizmie różnicowym. Tam olej już na pewno kiedyś był wymieniany, albo przynajmniej ten mechanizm się rozszczelnił, bo jest uszczelniony tak, jak raczej fabryka tego nie zrobiła. Nie wiem, czy uda mi się to Wam teraz pokazać, ale generalnie zewsząd sterczy jakaś gumowa forma uszczelnienia. I w sposób magiczny przenosimy się 2 dni w przyszłość. Jesteśmy już po wizycie w serwisie i po raz kolejny potwierdza się, że to auto jest wyjątkowo szczęśliwe dla mnie, ponieważ czego by się tutaj nie zrobiło, choćby na wyczucie bez dostatecznej ilości informacji, to okazuje się trafione. Tym razem wiedziałem, że skądś leje się z okolic zbiorniczka. No i okazało się, że faktycznie dobrym wyborem był zakup nowego zbiorniczka wyrównawczego, bo lało się właśnie z tego starego zbiorniczka. Zbiorniczek nieoryginalny pasuje bez żadnych problemów, wszystko jest ok. Był sprawdzany ciśnieniem, trzymał ciśnienie, nie rozszczelnił się, nie pękł. No i mamy problem rozwiązany. Tam jeszcze na skrzyni widać troszkę wody, ale ona sobie z czasem wyschnie. Jedyny problem, jaki tutaj został jeszcze zdiagnozowany, to ten wąż, który jak widać jest już dość mocno spuchnięty. No a to oznacza, że ten oplot stalowy, który wewnątrz węża jest, ma już dość, więc ten trójnik razem z tym wężem i zapewne razem z tym wężem będę musiał kupić i wymienić przy okazji następnego serwisu. Więc zbiorniczek jest ok, wszystko gra. Mogę przynajmniej na razie polecić ten zbiorniczek za 100 kilka złotych. Spod auta już się płyn chłodniczy nie leje. Natomiast teraz pokażę Wam, o co chodziło ze starym zbiorniczkiem wyrównawczym. To jest stary zbiorniczek i to jest pęknięcie tego zbiorniczka. Gdy dostawał temperatury, gdy dostawał ciśnienia, to właśnie stąd sączył się płyn chłodniczy, kapał na kable, na przewody od układu hamulcowego. No i już dalej po tych przewodach sobie spływał na skrzynię w części, a w części pod auto.
Gdzieś czytałem, że te zbiorniczki w X-Type'ach mają taką wadę, że pękają. Nie wiem, czy to akurat tego typu wada, którą opisywał ktoś chyba na forum. No ale fakt faktem, że ten pękł, co powoduje, że pewnie używanych zbiorniczków nie ma sensu kupować. Zresztą, tak jak Wam mówiłem w poprzedniej części filmu, ten element, czyli ten króciec, który teraz tutaj widzicie, on również się ułamał i on został zastąpiony, bo myśleliśmy, że to jest jedyny problem i jedyny wyciek z tego zbiorniczka. Został zastąpiony takim wkręcanym elementem, to zostało wkręcone na kleju, uszczelnione i to, jak widać, swój egzamin zdało. Ten element, jeżeli tylko Wam się ułamie, to można go w ten sposób naprawić bez wymieniania całego zbiorniczka. Ok, stary zbiorniczek zamykamy tutaj, z niego jak widać jeszcze kapie. No i ostatnia rzecz, która została przy okazji tego serwisu zrobiona, to wymiana oleju w tylnym mechanizmie różnicowym, czyli w tym układzie, który z tej perspektywy widoczny jest tylko w postaci tych trzech śrub. Na początku wydawało się, że żeby wymienić ten olej, konieczne będzie zrzucenie paru elementów zawieszenia, tak żeby móc dostać się do tego mechanizmu różnicowego, ale okazało się, że na to również jest patent. Tym patentem jest wyssanie oleju za pomocą jakiegoś węża, jakiejś rurki. W każdym razie podobno to dość łatwo idzie w przeciwieństwie do odsysania oleju z transferu, co jest bardzo ciężkie. Więc olej w tym dyferencjale został wymieniony, zostały dodane dwie dawki ceramizera, który wycisza działanie mechanizmów, a podobno również w jakimś zakresie potrafi regenerować powierzchnie, które o siebie w jakimś zakresie trą. No zobaczymy. Nie sądzę, żeby to zaszkodziło, jest tego na tyle mało, że obawiam się, że również niekoniecznie musi pomóc. No ale czemu nie spróbować? A w tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Hey, hey, follow me low, down, down, the farther we go. Now I'm not trying to make this up. I go and darker, the window shut.